A jednak stało się. To już oficjalne, Maciej Kurzajewski będzie jednym z uczestników nowego sezonu Tańca z Gwiazdami. Prezenter potwierdził krążące doniesienia na żywo w Halo tu Polsat w obecności swojej ukochanej Katarzyny Cichopek. Jest tak, jak ludzie myśleli. Wielkimi krokami zbliża się nowa edycja Tańca z Gwiazdami, stacja Polsat powoli odsłania karty i odkrywa kolejnych uczestników roztańczonego show. Wiemy już na pewno, że na parkiecie zobaczymy Blankę, Adriannę Borek i Marię Jeleniewską, do programu wróci także Agnieszka Kaczorowska. Od kilku dni podejrzewano także, że w programie mógłby wystąpić także Maciej Kurzajewski. Teraz wiemy już na pewno, że to nie były plotki. Prezenter ogłosił tę nowinę na żywo na antenie Halo tu Polsat w towarzystwie swojej ukochanej Katarzyny Cichopek, która wygrała ten program kilkanaście lat temu. Szanowni Państwo, tak, tak, wczoraj podawały to niektóre portale, zwłaszcza te plotkarskie. Rzadko kiedy zdarza się, że możemy potwierdzić, ale tak, to jest prawda. Będę jednym z uczestników Tańca z Gwiazdami. Tak, to jest radość, ale traktuję to też jako wyzwanie, sportowe wyzwanie, niespodziewanie ogłosił Maciej Kurzajewski. Prezenter zdążył już zaapelować na wizji do telewidzów o to, aby głosowali na niego. Kasia Cichopek natomiast zadała ważne pytanie, z kim zatańczy Maciej Kurzajewski? Na ten moment wytypowano trzy kandydatki, Agnieszkę Kaczorowską, Darię Sytę oraz Lenkę Klimentową. Szczegóły zostaną ujawnione już wkrótce. Jeszcze jakiś czas temu absolutnie bym nie przypuszczał, przyznał Kurzajewski z rozbrajającą szczerością. Warto przypomnieć, że pięćdziesięciojednoletni prezenter pojawił się już gościnnie na widowni podczas jednego z odcinków poprzedniego sezonu Tańca z Gwiazdami. Krzysztof Ibisz zapytał go wówczas, czy jest szansa, by w przyszłości zasilił obsadę programu. Ten udzielił wymijającej odpowiedzi, zalotnie uśmiechając się do kamery. Być może już wtedy było coś na rzeczy. Ciekawe, czy Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski ćwiczą już taniec towarzyski za zamkniętymi drzwiami ich domu. Myślicie, że dziennikarz zajdzie w programie tak daleko, jak jego ukochana? Dziękuję, że jesteś z nami, do usłyszenia w następnym artykule.